Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy próbować jedzenie za złotówkę 10 tysięcy i 100 tysięcy.
Ej, słyszeliście to? Coś Ej, co jest
Nie, nic jest...
Nie, tu nie.
grane?
Kim wy jesteście?
Znaczy to może być dobrze, ale...
Cicho, szczeniaki, jesteśmy z policji, przeprowadzamy śledztwo, nie przeszkadzać nam.
Spokój!
Jak co jest?
Spokój!
Co jest grane?
Jakiś napad? Ej, stary, co jest?
Spokój mówię.
Nie, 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 tu mi się nie podoba, idę zobaczyć, co jest na górze.
Dlaczego policja wbija na chatę i tak po prostu sobie wchodzą?
Co? No co dlaczego? Mamy nakaz!
Pan w ogóle jest z policji?
Mamy nakaz!
Jakiś mundur, coś takiego?
Jaki nakaz?
Bardzo bym chciał zobaczyć ten nakaz, a...
Jesteśmy ze specjalnej jednostki do spraw grup zorganizowanych.
Czekaj, co?
My jesteśmy grupą zorganizowaną, chłopaki,
Muszę...
Tak!
organizujemy odcinki.
Ale stary, tu jest nakaz do przeszkolenia nas.
Ale my jesteśmy agencją tajemnic, my jesteśmy wyszkoleni.
Ej, gdzie poszła druga osoba?
Znalazłam idealny pokój.
Do czego idealny pokój?
Idziemy.
Ale to nie jest mój pokój, prawda?
Do śledztwa!
Chodźcie, małolaci, chodźcie!
Cicho!
Widzowie, zostawcie teraz 997 łapek pod tym filmem, to wtedy postaramy się wykurzyć stąd policję, naprawdę.
Czy sobie zdajesz sprawę, ile oni w ogóle rozwiązali już spraw?
Co oni robią? Pojęcia. Przecież to są zwykłe dzieciaki, co oni mogą zrobić, ty?
Tak? A wiesz?
No?
A czytałeś, co zrobili?
Nic nie czytałem.
Dużo więcej niż my, przez to, że jesteśmy ograniczeni naszą zwiększą szefową.
Gówno prawda!
Co tu się dzieje?
Spina.
Czemu tu się rozstawiliście i w ogóle...
Co jest ta kurtyna i tak dalej?
Co z naszą agencją, nie?
Ej, właśnie.
No wejdźcie, wejdźcie bliżej. Słuchajcie, wy macie w ogóle jakieś doświadczenie?
Jasne, jesteśmy agencją tajemnic, nie?
Jesteśmy mistrzami śledztw.
Ile spraw rozwiązaliście?
Tak, jesteśmy detektywami. 14?
Z 16?
Nie, 26.
20? 20, no.
Oni mają świeżą energię, otwarte głowy, rozumiesz to?
Co jest?
No to zobaczymy.
Czas napisem tajne, chłopaki, dawajcie.
Słuchajcie, w okolicy grasuje trzech złoczyńców. Jednego znamy tożsamość, ale pozostałej dwójki
Mhm.
O, od razu wygląda na zbira.
Tak, no.
No,
już nie.
Jak to?
jak to? Czy było jakieś pu pu pu?
O, <laughs> policja może, my nie...
Amerykańska policja?
Słuchajcie, skupcie się.
A wy macie...
Niejaki Krymski, znacie go?
Krymski?
Ej, to mój ziomek, znaczy nie, nigdy nie widziałem tego mężczyzny w moim...
Znowu kombinujesz?
Nie, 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 nigdy go nie widziałem.
Robert Krymski.
A to? Czemu oni są? Nie widać ich twarzy.
Niestety nie mieliśmy możliwości.
Kamil G? Ja z nim chodziłem do klasy w liceum.
Przekonałam resztę.
Dobra, słuchajcie, jeżeli chcecie zająć się tym śledztwem, to musicie przejść przeszkolenie.
Co, nam jest potrzebne szkolenie?
Przecież my nie musimy, my
Tak.
A dostaniemy
jesteśmy, wiecie.
Aha, czyli nie chcecie z nami
odznakę?
Nie, nie, w sensie, ale po prostu zobaczcie nasze ruchy.
współpracować?
Czy my wyglądamy?
Słuchajcie, ja to rozumiem i naprawdę bardzo szanuję waszą robotę, ale to jest jedyna droga, żebyście nam mogli pomóc.
Dobra, najważniejsze pytanie.
Dobra.
Czy dostaniemy spluwy?
O!
Plastikowe.
Nie no, może być.
O, ale
Na
I tak
nie w sumie
początek.
będziemy groźni.
Na początek.
straszaki, nie? Dobra, to co?
Niech będzie.
Przystępujemy do szkolenia.
Tak.
Ale to wy nas będziecie szkolić, czy jak to wygląda?
Nie.
Niestety nie.
Specjalna
O tak.
Ale będzie dobrze.
agentka.
Minie szybko
Specjalna agentka?
Specjalna agentka was przeszkoli.
i będziemy pracować.
Zobaczymy, czy w ogóle będziecie się nadawać do tej roboty.
A gdzie tam?
Ej, ktoś wszedł na chatę, stary.
No.
Teraz! Halo?
No.
Stary.
Mówię ci, poradzą sobie, będzie dobrze.
No, cienko to widzę, ci powiem szczerze.
Ej, chłopaki, co się tu dzieje?
Co tu się stało?
Oni cały nasz ogródek przerobili, trawa się popsuje.
Poligon, stary, to jest cały poligon, zobacz.
Co? Jak to możliwe? O!
A w końcu! Czy wy myślicie, że ja mam cały dzień?
Co jest? Czemu wszyscy
Nie.
10 minut spóźnienia, 20 przysiadów, ale już!
Przysiadł?
Już!
Ale to nogi robi.
Stary, czemu policja jest taka niemiła?
O! Tylko nie nogi.
Pamiętam, jak ja to przechodziłem.
Klasyka. Ale trzeba ich trochę przeciorać. Dadzą radę chłopaki.
No ja.
Ja wyprzedzam.
Nie no dobra, już zrobiliśmy razem wspólnie.
6!
7, czyli 21, gotowe. No nie?
No dziewczyny! To który pierwszy chętny?
Ale do czego?
No ja mogę...
Zapraszam na ring.
Na ring!
Zapraszam! A pan Będzie kolejny.
Ja kolejny?
Jest! Jestem trzeci!
Ej, kurde, nie wiem, czego się spodziewać. Czy ja się będę z kimś bił? Mam nadzieję, że z kimś...
Spokojnie.
Zipek, pani zaklana.
Ej!
Spokojnie, będę delikatna.
O, co jest? Dobra.
Daj.
Zipek! Zipek!
O!
Aj!
Ja tam z nimi na żadną akcję nie jadę.
Weź przestań już.
Kogo oni
I tyle, stary?
Jak mogłeś przegrać, stary?
Dobra, koniec, koniec!
Nie możesz tak składu reprezentować!
Koniec, ja się poddaję, rękawicy składu.
Stary, najgorszego typa wyrzuciliśmy do ringu.
I co, ja następny?
Tak, dawaj, dawaj.
Przeszedłem?
Ale, ej, chwila.
Kobiety są lepsze.
Ja nie będę bił kobiet, nie to, że się boję po tym jak z Zipkiem. Ja z najsłabszym będę się bił, może z tym panem.
Na pewno? Najsłabszy?
On najmniej groźnie wygląda.
Z nim, stary?
To jest taka strategia. Ktoś jest jak największy, żeby się go najbardziej bali, bo się nie umie bić.
No to powodzenia, kochasiu.
Rozumiecie?
Ernest, pamiętaj, daj z siebie wszystko.
Dawaj, mięśnie, masaż.
To jest, musisz reprezentować firmę, wiesz, o co chodzi?
Wiktor, Wiktor, dzwoń po
No.
Tak mówił Peja,
karetkę.
Tak, dzwonić
Rychu Peja.
Możesz zdjąć koszulkę,
po karetkę.
Już dzwoń po karetkę.
to będę groźniejszy.
O, tak, możesz, no. Nie zdejmuj koszulki.
Ogarnięte.
Jedzie pogotowie już?
Nie, nie, nieważne.
Nie, super, Ernest, wygrasz to na pewno.
Tak, na pewno wygrasz, stary, nie masz się co bać.
Ernest! Ernest!
Ernest, dawaj, dasz radę!
Dawaj!
Patrzcie, udaje mi się!
O, bokiem, bokiem, po nogach, po nogach! Stary, knockout, knockout!
To jest!
Ernest!
Ej!
Ernest!
Wygrałem?
Nie.
Tak, stary, dawaj, tak.
Serio? Wiedziałem!
Tak, tak, wygrał, wygrał.
A, Wiktor, twoja kolej, ja stąd spadam.
Jak moja kolej? Odwołuję, odwołuję, no.
Jesteście takimi fajtłapami, że tobie daruję.
No ja.
Chodź,
Nie wiem, czy to dobrze, czy nie.
<laughs>
pójdziesz na rowerek.
O!
O, chociaż w tym jestem dobry, w pedałowaniu, chłopaki. Długo jeszcze?
Oj, praca policjanta jest bardzo ciężka. Trzeba być wysportowanym i przede wszystkim cierpliwym.
No właśnie widzę.
Wytrwałość popłaca, mój drogi.
No nie w tym zawodzie chyba.
Jak nie w tym zawodzie?
Dobra, sorry, już się nie odzywam.
Pracowałeś kiedyś w deszczu?
Nie, nie. Dobra, dobra!
Podoba się? No szybciej, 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 jeszcze szybciej! Dawaj, dawaj!
Przesada, proszę pani!
To było dopiero początek, kochanie, no.
Ja już nie chcę, proszę!
To ci się na pewno spodoba.
Nie!
I jak? Teraz będziesz już umiał pracować w ciężkich warunkach atmosferycznych?
Przepraszam, czy każdy policjant przez takie szkolenie przychodzi?
Była ulewa, była wichura.
To teraz co? Wolne!
Trzęsienie ziemi!
Jak trzęsienie ziemi? Chłopaki, co wy robicie?
Sorry, Wiktor, nie chcieliśmy tego robić.
Kazali nam.
Co jest? Chłopaki, no!
Teraz proszę to posprzątać.
Sprzątaj właśnie, dawaj, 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 bo trzeba być wysportowanym, nie? Dobra, co teraz?
Teraz broń palna.
Uuu. Co?
Scenariusz pierwszy. Wasz partner jest zagrożony, uwięziony. Musicie mnie zastrzelić.
Dawaj, nie wal w zipka.
Nie no, rozumiem, mam trafić w policjantkę.
Tak.
Moje marzenie się spełni.
Ernest!
A, mówiłem, nie w zipka! Nie w zipka, stary!
Stary!
No trafię w nią już, mówię ci.
A, nie w zipka, stary, dostał heta jeszcze od ciebie!
Czy ty zwariowałeś? Nie umiesz strzelać!
Stary, najgorsza akademia policyjna ever z nas. Nie, ałano!
A wy widzowie zostawcie łapkę w górę.
Teraz będzie test unikania pocisków.
No to dawaj. Tak.
3, 2.
O kurna, no nie, to za wcześnie. Ej, przestańcie. O! O, stary.
Wiktor, nie chcę nic mówić, ale chyba nie zdałeś tego testu.
To się nadaje?
O, najgorzej.
Dawaj, nie masz się.
Już dosyć, mogę wyjść?
No chodź.
Podaj rękę. O kur...
Kolejna lekcja dla ciebie. Policjant zawsze musi być czujny.
Przed wami końcowy egzamin. Mamy tutaj broń białą. Możecie sobie wybrać, czym będziecie walczyć, a tam czeka na was komisarz i będziecie próbować go obezwładnić.
Stary. Znowu?
Nie.
Mamy katanę, mamy bokę, mamy siekierę, mamy miecz świetlny i różdżka.
Chłopaki.
Stary, zarąbiste, co? Myślisz, że to są na pewno dobre bronie? Widzieliście, jak on wygląda?
Ale musimy mieć jakąś strategię, chłopaki. Ja od prawej, ty od lewej, a ty od środka, stary.
No. Dobra, ready?
Tak. Dawaj. Skład! Wow!
Dobra, nie poturbuj ich za bardzo, bo wiesz co, oni są nam potrzebni. Mimo że nie są sprawni fizycznie, to mają to coś. Pomogą nam.
Nie no jasne, będę delikatny.
No.
Niech pan się szykuje na powtórkę.
Tak.
Chwila. Nie, nie, właśnie nie. Na odwrót.
Powtórkę, no tak, no zbijemy go na kwaśny jabłko.
Akcja!
Zipek!
Dobra.
Dawaj.
O!
O kurde.
Teraz ja, teraz!
A pada, jak to było? O, chłopaki. Aaaa!
Tak.
Super wam poszło, chłopaki.
Tak? Udało nam się? W sensie przeszliśmy test?
Tak.
Z bólem serca.
Jest!
Myślałem, że będzie trudniej, naprawdę.
Stary, było trudno, ale jesteśmy po prostu zarąbiści.
Dokładnie.
Kadeci wystąp.
O, dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Gratuluję, jestem z was dumna.
Dziękuję.
Gratuluję.
Dziękuję. Dobra.
Chwila, a czemu to jest z tektury? No dobra, jacy policjanci...
Polska policja ma ograniczenia finansowe. Spokojnie, wasz budżet poszedł na co innego. Spójrzcie tam na wasz nowy samochód służbowy.
Nowy samochód?
Co?
Zobaczcie, chłopaki!
Wow, serio? Co jest? Mamy naszą furę?
Teraz można normalnie na akcję ruszać.
Chłopaki, ja prowadzę, nie przypuszczę takiej okazji.
Dawaj, dawaj.
Wow! Dobra, panowie, tylko gdzie my jedziemy?
Właśnie nie wiem, gdzie było pierwsze zgłoszenie, co nie?
No właśnie, weź zadzwoń do nich, Wiktor. Bo my w sumie nic nie wiemy,
Kurde, nie wzięliśmy tych papierów.
O!
ale fura zarąbista!
Wiktor jest naszym więźniem, stary.
<laughs> Wiktor,
Tak jak być powinno!
Halo?
uśmiechnij się!
Tak, bo my zapomnieliśmy tych kartek. Gdzie było to zgłoszenie? Dobra, to czekam na pineskę, dzięki. Pineska poszła, no.
To jest dokładnie to miejsce. Najważniejsza akcja, nie?
Co?
No jak to co?
Jedzenie, posiłek.
O, właśnie, dawaj.
Pączki! Dawać pączki!
O, let's go! Trzymaj, stary, to jest dla ciebie.
Oh yeah! Cały dzień na to czekałem, naprawdę.
Aha. No i to ja rozumiem.
Co?
Patrz, ktoś wychodzi.
Zobaczcie, jeden bez maski, dwóch w maskach.
Trzy! To jest tych trzech włamywaczy.
To są dokładnie oni, no.
Mhm.
Dokończymy pączki i lecimy na akcję, co?
I szkolili nas, co teraz robić.
Jak nie? Gnaty, stary.
Serio będziesz strzelał do nich? A co jeżeli to cywile?
O kurde, ja nie mam pocisku jednego.
Tylko się po prostu poprzebierali i się bawią we włamywaczy?
Stary, jak zobaczą, że mamy gnaty, to od razu się wystraszą.
Jesteście gotowi? 3, 2, 1.
Co jest, Zipek?
Co jest?
No, zamknięte.
Jak
Dobra, czekaj, to ogrodem, stary, na pewno jest co innego otwarte.
Nie, weźmy taran z bagażnika. Pakowaliście taran?
Taran nie, stary.
Jak taran?
Nie, nie używali, nie uczyli nas tego.
Miłosz, ciebie nie szkolili, stary.
Przepraszam, przepraszam.
Zaraz jest otwarty. Widzicie go?
Tak, jest!
Patrz, jest tam.
Grzebie w szafkach. Cicho. Ej, widzieliście, gdzie wywalili krzesło, wszystko powywracali. Oni wszystko pokradli. Stary, jak myślisz, ile tu mogło być pieniędzy?
Nie mam pojęcia.
Ale jak myślisz, może lepiej się z nimi dogadać?
Ale jaka chata elegancka.
Nie, jesteśmy policją.
Bo tam poszedł na pewno.
Chłopaki?
Cicho, cicho! Cicho, bo zdradzisz.
Ale chłopaki...
Nie, cicho, cicho. Tu go nie ma.
Ej, pusto. Nie ma. Chłopaki, może tu!
O.
Ej, posłuchajcie mnie, proszę.
Miłosz, możesz nam nie przeszkadzać w czasie akcji?
Miłosz, ostatni raz Tu będzie, tu będzie.
Dobra, przepraszam, zapomniałem, że to wy jesteście.
Ej, chłopaki, tu jest, tu jest!
Lewa! Policja! Policja!
Stój! Stój!
Lewa!
Ej,
nie próbuj tych sztuczek!
Nie używaj takich silnych broni!
Tak!
Ej,
Chłopaki, co robimy?
Co on robi? Ej, szybko, dookoła stołu!
Stój na glebę!
Stój no! Stój no, bo strzelam! Chłopaki, poszedł na dwór!
Ej, stop, stop, stop! O kurde, Wiktor! O kurde! Pora użyć mojej broni! Ej, gleba, gleba, chłopaki, pomóżcie! On jest dwa razy większy od nas wszystkich razem wziętych!
Chodź, chodź, chodź!
Go, dobrze, dobrze, ale jestem z nas dumny, nie wierzę w to.
A ci twoi kumple uciekli?
Macie jeszcze pączki?
Siadaj. Dobra, a tych pozostałych co robimy?
Cisza! Siadaj i morda w kubeł!
Kurna, Wiktor! Ty jesteś rasowym psem!
Wiktor, spokojnie.
Wkurzył mnie. Sorry, Miłosz. Dawaj, jazda! Nie mamy całego dnia.
Dawaj go, Wiktor, no.
Bierz go! I prowadzimy, prowadzimy, dokładnie, proszę do domu.
Jazda!
Właśnie!
Jazda!
Pierwsze zlecenie wykonane!
Panowie!
Łatwizna, łatwizna. O,
Widzicie?
Ty, ale miało ich być trzech.
Lepszy jeden niż zero, nie?
Właśnie.
Dobra, pokażcie, co tam macie.
To jest szef ich bandy.
Don Leczo Matador, przecież jego mamy, no.
Robert Krymski, znowu się widzimy.
Oni się znają. No tak, stary, bo to ten, co mieliśmy go w aktach zapisanego.
Gdzie twoi kumple?
No wow, a gdzie reszta?
Proszę cię.
Reszta?
Co? Zaraz będziemy inaczej gadać. Chłopaki mieli przed chwilą przeszkolenie, mogą cię przeszkolić.
Tak, właśnie, może my zrobimy tak, że wyciągniemy z niego wszystkie informacje na przesłuchaniu.
Tak.
No to dawajcie, chłopaki.
Dobra, będziecie z nas dumni jeszcze, chodź.
Tak, No, nasza pierwsza ofiara, znaczy osoba do przesłuchiwania.
chodź z nami. Dobra, gotowe. Właśnie.
To teraz nam wszystko wyśpiewasz.
No na bank.
Co, nie chcesz mówić?
No syp! Syp! Twoi koledzy wysypali! Syp dalej!
Nie mamy o czym rozmawiać.
Naprawdę?
No jak nie mamy o czym rozmawiać?
Gadaliśmy z twoimi kolegami i już dawno puścili parę z gęby.
Nic wam nie powiem.
Szkoliła nas policja, ale oglądaliśmy filmiki CIA, więc spokojnie, dobra. Tortura numer 1, klasyka. Garnek i chochla.
O, teraz pogadamy inaczej, co ty na to?
Słyszeliście, jakie to było głośne?
Będziesz gadał?
Nie mamy o czym.
Gadaj! Daj mi to zipek!
No co jest grane?
Gadaj!
On to za dobrze zniósł. Spokojnie, mam jeszcze masę rzeczy przygotowanych, dobra. To, co każdy robił w podstawówce przed lekcjami. Dezodorancik.
No to co, zakładamy na głowę. I teraz uwaga, jesteś gotowy?
Dawaj,
Dawaj!
Haha.
O! O! Ej, aż tutaj to czuję.
Co to robisz?
I co, będziesz gadał?
Gadaj!
Weź to, zdejmij ze mnie.
Gadaj! Co wiesz? Gdzie są twoi znajomi?
Dawaj więcej, no. To wszystko?
Co? On chce więcej?
Chłopaki, on chce nas złamać, nie?
Dobra, ostateczna broń.
Ale nie uda mu się. Najbardziej wkurzająca rzecz. Macie.
Aha, Airhorn. Gotowy?
Dobra.
Ała, moje uszy!
Stary!
Walniesz jeszcze raz?
Tak. No.
O!
Co ty robisz, człowieku, ty?
Bębenki zrobić to.
Dobra, to mów po prostu! Nie chcemy cię torturować,
Będziesz sypał?
Ale weź przestań!
mów.
Ale weź już przestań, dobra, spoko.
Syp,
Powiem, co chcecie.
Dobra, gdzie są twoi kolesie? Wiemy, że działacie w trzech.
Zostali na kanciapie.
Jak na kanciapie?
Co?
I co teraz planują?
Gadaj!
Planują napad następny.
Gdzie?
Czyli ty jesteś złapany, a oni we dwóch kontynuują plan?
Tak.
Może taki był plan ich właśnie.
Ty, poinformujmy naszych przełożonych i lecimy na akcję, nim się zajmą tamci, nie?
Let's go.
No, to było przysłuchanie, co nie?
No, było srogo.
Ej, no chłopaki, ale nie tak ostro, musimy wszystko robić zgodnie z prawem. Nie zapominajcie.
Ale prawo nade wszystko, tak, no.
Nie no, wszystko było zgodnie z prawem oczywiście, nie?
Można nakrzyczeć, ale nie można bić.
No, bo wiecie.
A macie kamery? Nie, nie mamy kamer w garażu.
Nie, nie mają kamer.
No to wszystko było zgodnie z prawem.
Wszystko było zupełnie zgodnie
Tak.
Mhm.
z prawem.
I mamy najważniejsze informacje. Powiedz.
Niestety dwóch z nich znowu szykuje jakąś kolejną imprezkę w tej chacie. W sensie chcą ją okraść.
Tak, musimy tam wrócić.
No to już w tym wasze głowy, żeby tego...
Mhm.
Tak? Czyli znowu to my dostaniemy? Zarobiście, fajnie.
No musicie się wykazać.
Czyli co, znowu to bierzemy?
Tak, było mega łatwo. Dawajcie, chłopaki.
Let's go.
Zobaczcie, nic się nie stało. Ty, normalnie chata wygląda, jakby nie była ruszana.
Ej, ale na pewno tu będą, nawet jeśli ich nie ma.
No, może nas oszukał. Nie, no w sumie nie, przy takich...
Stary, niemożliwe.
Nie.
No.
Jesteśmy policją! To co, szukamy chatę?
Jak szukamy chaty? Jesteśmy w chacie.
No, czy przeszukujemy chatę?
Po co, stary? No widać, że nikogo nie ma.
Nie było nikogo.
Zastawmy pułapki, że jak ktoś tylko przyjdzie, wpadnie w nie i wyrąbane, stary.
O, no to mówię, no to o tym mówiłem.
Wykorzystajmy wszystko, co tutaj leży. Jakieś Lego na przykład, nie? Rozsypujemy, wywalą się w drzwiach. O, zobaczcie, mamy tutaj drzwi, taśma przezroczysta, nie?
No dobra, panowie. Każdy z nas bierze innego pranka, zajmuje się tym i czekamy na włamywaczy. Okej, i teraz tu. A, no i bomba gotowa. Znaczy, nieprawdziwa, tylko prank. To jest jakby co, tylko atrapa. Tak więc teraz musimy tylko zostawić telefon pod tym z ustawionym dźwiękiem pikania, a następnie zostawić taką bombę w tym oto miejscu. Słyszycie? A, wygląda jak prawdziwa bomba i brzmi jak prawdziwa bomba.
Stary.
Stary, kończymy pranka i zobacz, to będzie mega OP ogólnie.
Ktoś wciśnie się na Lego i wpadnie tu i jest zawiązany od razu. It works, it works.
Mocno. Ostatnia garść. Ach. Ej, jak ktoś w to wpadnie, stary, to ma przerąbane. Co? Idzie ktoś. Nic nie widzę, tu stoimy 2 godziny.
Ej, chłopaki.
Weź.
O, dawaj, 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 dawaj!
Stary, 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 stary!
Co? O, leży, leży!
Ej, stary! Ktoś zemdlał!
To jest bomba?
Ej, co to było?
Ej, bomba wybuchła, chłopaki!
O kurde, pomyliłem kabelki!
Ziemia! Ziemia!
No tak, no i...
Stary, jak mogłeś pomylić kabelki?
Czym on jest?
Czekaj, czekaj! A no tak, jadłem kanapkę z musztardą.
To jest musztarda?
Ta, na to wychodzi.
Nie, czekajcie, najpierw go umyjcie, zanim wejdzie do fury, ja
Dobra, bierz tamtego.
A, dobra.
idę po drugiego.
Chodź się myjemy!
Ładować się do fury, nie mamy całego dnia! Do fury!
Zostawcie mnie! Co on się tak wyrywa?
Do fury!
Ej, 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 ej!
Chodź! Do fury, do fury! Ładuj się! A ten co?
Przypadkowo go pobiłem!
Bierz go!
W sensie przypadkowo go ogłuszyłem. Sorry, mordo.
Co się stawiasz?
Ej, czekaj!
Co się stawiasz?
Siadasz do fury albo po tobie!
Chłopaki!
Raz!
Oni się stali prawdziwą policją, co jest?
Kurna, co?
Leży! Powal go, stary, na ziemię, no! Trudno z takimi!
Dobra. Spakowani.
Chodźcie tu, nie ruszajcie się stąd!
Wiktor, jak ty mogłeś z nimi wytrzymać?
Właśnie! Ej, piękna akcja, chodźcie, no.
Dobra, dawajcie się idziemy ochwalić.
No, Psi Patrol znowu triumfuje.
Powinniśmy...
Dobra, proszę bardzo, oto kluczyki w środku, macie już zapakowanych zbirów, zróbcie z nimi co chcecie, tylko w granicach prawa, chyba że nie ma kamer.
Tak, dokładnie.
Chłopaki, od początku w was wierzyłam. Jestem z was dumna, tak.
Tak?
Nice.
Ja was nigdy nie wierzyłem.
O, miło.
Dziękujemy bardzo.
No to to jeszcze lepiej smakuje.
O.
Miło zaskoczyłeś.
Dziękuję.
Nice!
No to chłopaki, do następnych akcji.
Do następnych akcji.
Dokładnie, a wy widzowie zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie, to na tyle, na razie.